Skandal z Nawrockim tuż przed nominacją. Jeden ruch elekta i wielka burza. Tuż przed zaprzysiężeniem nowego prezydenta doszło do wydarzenia, które podzieliło opinię publiczną. Jak wpłynie to na początek prezydentury Karola Nawrockiego? Karol Nawrocki zostaje prezydentem. Karol Nawrocki, historyk i były prezes Instytutu Pamięci Narodowej, zwyciężył w drugiej turze wyborów prezydenckich, pokonując Rafała Trzaskowskiego. Od momentu ogłoszenia wyników, uwaga mediów i społeczeństwa skupiła się na nowym prezydencie elekcie i jego rodzinie. Choć oficjalne objęcie urzędu przez Nawrockiego nastąpi dopiero 6 sierpnia, atmosfera wokół jego osoby gęstnieje. Tego dnia odbędzie się zaprzysiężenie prezydenta RP, jeden z najważniejszych momentów w życiu państwowym. Następnie przewidziano mszę świętą w intencji ojczyzny i prezydenta w archikatedrze Święty Jana Chrzciciela. Zwieńczeniem dnia będzie uroczysta ceremonia na Zamku Królewskim, podczas której zostaną nadane najwyższe odznaczenia państwowe, Order Orła Białego oraz Order Odrodzenia Polski. Andrzej Duda i Karol Nawrocki, fotografia. Kadr z relacji z koncertu z okazji rocznicy Powstania Warszawskiego, produkcji TVP. Duda i Nawrocki uchwyceni razem na koncercie TVP. Prezydent elekt nie traci czasu. Już teraz aktywnie uczestniczy w wydarzeniach publicznych, sygnalizując gotowość do objęcia najwyższego urzędu w państwie. Podczas niedawnych obchodów rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego, był widoczny u boku ustępującego prezydenta Andrzeja Dudy. Jednym z głównych punktów uroczystości był transmitowany przez TVP koncert Warszawiacy śpiewają nie zakazane piosenki, który cieszył się dużym zainteresowaniem opinii publicznej. Świat obiegły zdjęcia pokazujące Dudę i Nawrockiego razem, co media odczytały jako symboliczne przekazanie pałeczki, ale też potwierdzenie sympatii między prezydentami. Były prezydent nie poprzestał jednak na gestach. Przekazał Nawrockiemu egzemplarz swojej autobiografii, napisanej pod koniec drugiej kadencji. Pierwszy egzemplarz książki, To ja, przekazałem dziś Karolowi Nawrockiemu, już za kilka dni nowemu prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej. Panie prezydencie, dziękuję za życzliwe przyjęcie. Napisał Duda. 2 sierpnia Karol Nawrocki ogłosił, że funkcję kapelana prezydenckiego w nowej kancelarii prezydenta obejmie ksiądz Jarosław Wąsowicz, historyk, znajomy prezydenta elekta i znana postać w środowiskach kibicowskich.
To właśnie ta nominacja stała się iskrą, która rozpaliła opinię publiczną. Przez lata pełnił nieformalną funkcję kapelana kibiców, często pojawiając się na stadionach, wśród grup ultras i środowisk narodowych. Kolejna afera wokół Karola Nawrockiego. Media społecznościowe szybko przypomniały kontrowersyjne fotografie, na których duchowny pokazuje środkowy palec w kierunku logotypu Gazety Wyborczej, czy pozował z kibolami, w tym z osobami o kryminalnej przeszłości. Wśród tych postaci znalazł się m.in. Olgierd L., pseudonim Olo, skazany w przeszłości za kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą, oraz Grzegorz H., pseudonim Śledziu, skazany za brutalne pobicie. Głosy krytyki nie milkną, choć pojawiają się również osoby broniące decyzji Nawrockiego. Przecinek. Bardzo dobrze oceniam tę nominację, bo merytorycznie w czasie prac w Radzie Muzeum II Wojny Światowej ksiądz Wąsowicz dał się poznać jako po prostu dobry historyk, bo on taki dorobek naukowy historyka ma. Powiedział w rozmowie z Faktem Jarosław Sellin. Poseł PiS to także były członek Rady Muzeum II Wojny Światowej, w której zasiadał również ksiądz Wąsowicz. Wtedy też zauważyłem, że ówczesny dyrektor Muzeum II Wojny Światowej Karol Nawrocki i ksiądz Wąsowicz są zaprzyjaźnieni, także ta nominacja jest dla mnie absolutnie zrozumiała. Mówią Państwo o relacjach ze środowiskami kibolskimi, ja używam innego języka. Ksiądz Wąsowicz był po prostu kapelanem środowisk kibicowskich, ale również ludzi, którzy na przykład organizują pielgrzymki na Jasną Górę, żeby się pomodlić. Stanął też w obronie jego kontaktów ze środowiskiem kibicowskim. Każde środowisko społeczne, również kibicowskie, ta część środowiska, które przeżywa swoją wiarę i chce pielgrzymować na Jasną Górę, ma prawo, by posiadać swojego kapelana, poprosić kapłana o opiekę duchową. I dokładnie taką rolę wypełniał ksiądz Wąsowicz. Odmienne zdanie ma Witold Zembaczyński z KO. W świeckim państwie robienie przez prezydenta Big Story z powołania swojego spowiednika jest mało interesujące. Natomiast nie wiem, czy mamy się domyślać, że Karol Nawrocki będzie musiał wręcz codziennie się spowiadać ze swoich uczynków? Czy tych prywatnych, czy politycznych, to nie wnikam. Powiedział w rozmowie z Faktem. Zembaczyński nie krył oburzenia.
Jakie jest środowisko Karola Nawrockiego, to każdy widzi teraz, każdy to widział w czasie kampanii wyborczej. Niczego innego po prostu po prezydencie się spodziewać nie można. To jest naturalne środowisko dla prezydenta elekta. Tak mniej więcej jak jego nominacje będą wyglądały, prawdopodobnie tak też będą wyglądały jego pierwsze decyzje, a potem kolejne lata. Podsumował ten wybór jednym zdaniem. Z kim przestajesz, takim się stajesz. Co wy na to?